Tradycji stało się zadość. Spotkaliśmy się znowu w plenerowym kick-offie. To jest oczywiście spotkanie z kibicami Premier League, kibicami, którzy na co dzień kochają i śledzą ligę angielską i którzy dość licznie w ostatnich latach, poza ubiegłym rokiem, bo wtedy pokrzyżowała nam plany pogoda, przybywali na pole mokotowskie. Zmieniliśmy lokalizację, jesteśmy w Parku Krasińskich, zwanym też Ogrodem Krasińskich po sezonie wakacyjnym, więc mam świadomość, że nie wszyscy mogli sobie pozwolić na to, żeby dotrzeć do Warszawy, ale jednak i tak w te dwie soboty, drugiego i dziewiątego września, udało nam się zgromadzić dość sporą liczbę kibiców. Dyskutowaliśmy sobie o problemach Chelsea, Manchesteru United, Arsenalu, Tottenhamu i wielu innych angielskich klubów, a także o całej Premier League, bo jak wiadomo, nie tylko z tych największych klubów z Big Six składają się angielskie rozgrywki. Pogoda w tym roku dopisała, kto nie był, niech żałuje, ale mam dla niego dobrą informację. Będziemy się spotykać tutaj zdecydowanie częściej i mam nadzieję, że takie spotkania powrócą na stałe do mojego i waszego kalendarza. Także śledźcie kanał Kick Off, bo tam zawsze znajdziecie takie informacje, a także moje media społecznościowe, czy konto na Instagramie, czy na Facebooku. Zawsze z odpowiednim wyprzedzeniem podaję datę, godzinę i miejsce. Myślę, że to miejsce tutaj konkretne sprawdziło się idealnie i to ono będzie nowym, stałym punktem naszych spotkań.
Od kiedy interesujesz się Premier League?
Wiesz co, Premier League interesuje się gdzieś od dwa tysiące dwunastego roku, tak mi się wydaje. Dosłownie jak Chelsea wygrała pierwszy raz Ligę Mistrzów, to wtedy zacząłem śledzić tak regularnie.
Premier League to się interesuje tak naprawdę od sezonu siedem osiem, chociaż to był trzeci mój sezon w ogóle, kiedy się zainteresowałem piłką nożną. To pamiętam jeszcze, pamiętam jeszcze czasy, kiedy najlepszym strzelcem Chelsea był Frank Lampard z szesnastoma bramkami, co teraz się wydaje przyziemnym wynikiem. Ale tak naprawdę wkręciłem się właśnie dzięki, dzięki skarbom kibica przeglądu sportowego, bo kupowałem je namiętnie i, i właśnie szukałem też, też sobie klubu, któremu mógłbym kibicować. Aston Villa mnie po prostu zainteresowała, bo to był taki klub, klub wydawało mi się, że taki bardzo spokojny, że tam się bardzo, bardzo mało dzieje, to jest taka drużyna środka tabeli, nie walczy, nie walczy o nic, a ja też jestem tak, taką osobą bardzo spokojną, spokojną i szukam tak, właśnie takiego spokoju w życiu. No później niestety przyszedł, przyszedł ten spadek do Championship, awans, te pierwsze sezony, kiedy Aston Villa walczy, walczyła o utrzymanie. I teraz się bardzo cieszę, że przyszedł, przyszedł Unai Emery i poukładał tą drużynę. I, I też uważam, dalej uważam, że to jest drużyna na top sześć w tym sezonie.
W sumie taka historia jeszcze z podstawówki. Ja od dzieciaka w ogóle się nie interesowałem piłką nożną, a wszyscy koledzy w mojej klasie tak, to była gdzieś tak czwarta klasa podstawówki. Yy, I żeby mieć z nimi o czym gadać na korytarzach, to podsłuchałem raz w rozmowie, że mówią coś Rooney, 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 yy, więc wró- jak wróciłem do domu, to był rok dwa tysiące, ja wiem, jedenasty, dziesiąty, coś w tym stylu. E, to sprawdziłem sobie w internecie, kto to jest. Oczywiście pisałem R U N E i jeszcze, jeszcze nie wiedząc, kto to całkowicie jest. Zacząłem czytać o nim, o klubie, w którym gra i tak się w sumie zaczęła moja miłość i do Manchester, do niego, do Manchester United i do całej Premier League.
Bo Arsenal po zdobyciu mistrzostwa, jak zobaczyłem, jak gra Henry, to zakochałem się w tej drużynie i tak zostało Arsenal Premier League.
Przede wszystkim dlatego, że to jest najlepsza liga świata. E, oprócz tego gra tam mój ukochany zespół Liverpool, z którym się utożsamiam i ta drużyna zawsze mówi, żeby się nie poddawać i grać do końca. I dlatego też Premier League według mnie jest najlepszą ligą świata.
Szczerze powiedziawszy, jest to bardzo fajne pytanie. Myślę, że jak byłem mały, to generalnie lubiłem oglądać z tatą jakieś mecze piłkarskie w telewizji. Często było to też również Premier League. Najbardziej Premier League samo w sobie i Manchester United polubiłem bodajże od FIFA zero osiem. Jest to taki kulminacyjny moment, jeśli chodzi o kibicowanie temu klubowi, poznawanie zawodników. I bardzo dobrze to wspominam i z tego powodu myślę, że właśnie zacząłem kibicować Premier League, oglądać mecze.
Ja żądam kwartalnika z góry na cały rok. Żeby nie myśleć o tym, że mam zrobić przelew, że mam to.
Możesz żądać, a to nie zależy ode mnie. Znaczy ja mówiłem o tych wszystkich pomysłach, które gdzieś tam, gdzieś tam się pojawiają. Natomiast każdy pomysł jest obwarowany. Tak na przykład ludzie pisali, że nie mogą do Wielkiej Brytanii e, zamawiać.
No bo tam jakieś dodatkowe cła i tak dalej.
Ale to jest po prostu niewykonalne. No tak chłopaki przetestowali, to po pierwsze to kosztowałoby tak dużo, że nikt by tego nie kupił. Czyli kosztowało, no myślę, że to, myślę, że to takie koszty.
Pięć razy tyle?
Plan, żebyśmy zrobili coś związanego z Premier League w przyszłym roku, bo nawet kolega, który zajmuje się dystrybucją i tak bezpośrednio wydawnictwem, e, mówił mi o tym, że żebyśmy się do tego przymierzyli.
Tak, tak, tak.
Natomiast co z tego wyjdzie, to nie wiem. Miał być teraz skarb kibica Ekstraklasy, żeby zrobić to mm, tak testowo, ale sam nie wiem, jak zostanie to przyjęte, bo tam są na przykład takie teksty, na przykład Tomek Lipiński pisze o Górniku Zabrze i pisze w taki sposób, że mm, przy, wspomina mecz, jak, na który poszedł jako dziecko Górnik Legia, ten słynny, gdzie Górnik się czuł przekręcony na Łazienkowskiej.
No ja byłem na tym meczu.
I wspomina przez pryzmat
Pier- pierwszy raz w życiu kibicowałem Górnikowi. To było tak w żywe oczy kręcone, że się palenie.
sędzia Redziński, który potem znikł, potem, potem gdzieś w ogóle zniknął z powierzchni ziemi, gdzieś się zaszył, czy...
Tak, tak, co go, co go tą piłką w japę walnął. No, no, no.
Ale pierwszy raz w życiu Górnikowi kibicowałem.
I w ogóle był jednym z najsłabszych sędziów w lidze i wyznaczyli go do meczu o mistrzostwo.
No, no, no.
Ogólnie zacząłem kibicować Chelsea już dawno, dawno temu, w sumie chyba w dwa tysiące trzecim roku oglądałem ich w ogóle pierwszy mecz i wtedy grali z A S Monaco w półfinale Ligi Mistrzów bodajże. Odpadli, ale właśnie najbardziej to mi się spodobało, spodobało i właściwie kolor, kolor był najbardziej przekonujący i no piłkarze, nie? Lampard wtedy grał, jeszcze Terry grał, więc to robiło, że tak powiem, wrażenie. No i później już była ta wielka rewolucja, bo przyszedł Abramowicz, Mourinho od razu też wpadł, więc było dobrze.
Mhm.
Nie jest to mainstreamowa drużyna.
To będziecie.
Jest, jest, jest to E, drużyna, która ma mało kibiców, to może jeden z takich powodów. Zawsze grali piłkę do przodu, mega ofensywną i dla mnie był to jeden z mega najbardziej angielskich klubów, z taką duszą angielską.
No i co, zadowoleni z transferków? Manchester United to średni chyba, nie?
E, no, no ja powiem szczerze tak, że ja, ja osobiście jestem trochę zawiedziony tymi ruchami Manchester United. E, ja jestem wciąż zdania tego, że Sabitzer odgrywał fajną rolę, mimo że przyszedł na krótko w tym zimowym okienku, ale moim zdaniem bardzo szybko i bardzo fajnie wpasował się w plan Erika ten Haga. W ogóle ujął mnie ten zawodnik swoim zaangażowaniem, zarówno w ofensywie, jak i w defensywie. Niezależnie gdzie Erik ten Hag chciał go umiejscowić, to on sprawdzał się w swojej roli. W ogóle byłem w szoku, że on tak dobrze gra wślizgami, jeśli chodzi o podawania, o odbiory piłki. No ja byłem w szoku, pod wrażeniem tego zawodnika. I myślę, że mógł, mógł wnieść coś więcej do tego klubu, jakby został na dłużej. Przede wszystkim to mógł być bardzo dobry rezerwowy, których w tym momencie brakuje Manchester United po tych transferach. No i w, jeśli chodzi o kontuzję, to tym bardziej by się przydał moim zdaniem.
Te kluby tak patrzą właśnie rozwojowo, typu właśnie jak City bierze tego Mateusza Nunesa, a oni, że tak jakby biorą, kto chce do nich przyjść i ma w miarę znane nazwisko i chce do nich przyjść, tak?
Jest na pewno duży problem z United. Co do Sabitzera problem był taki, on chciał grać. A no ten Hag nie był w stanie mu zagwarantować, no dobra, tego Casemiro to ja posadzę, pobiegasz sobie, Marcelek, nie?
Wtedy, wtedy tak, wtedy, wtedy zgadzam się, że wtedy nie miał za bardzo, ale gdyby został na teraz, to myślę, że mógłby spokojnie do pary z Casemiro pograć.
problem. O Jezu, błagam, Błagam, żeby zastąpić Casemiro.
A ja uważam, że ten Casemiro to się nie sprawdzi.
Naprawdę. Znaczy, on spełnia obecnie, końcówka poprzedniego sezonu i start obecnego, on spełnia wszystkie moje obawy, które miałem w momencie, kiedy pojawiły się plotki, że on może przyjść.
Twoje przypuszczenia na, to, na ten sezon, wykonanie Chelsea?
Chciał, chciałbym top cztery, ale realnie myślę, że top sześć. Zobaczymy, jak wrócą chłopaki z kontuzji i zobaczymy, jak Enzo będzie grał, bo jest najważniejszy.
Początek ciężki, nie tak jak poprzedni, ale liczę, że, że będzie dobrze, że poprawi się trochę, że nowe są transfery, Ten Hag będzie już jego drugi sezon, więc liczę, że trochę będzie poprawa względem poprzedniego sezonu, może kolejny puchar, fajnie, to, żeby to był na przykład jakiś F A Cup, gdzieś tam wyjście z grupy Ligi Mistrzów, oczywiście obowiązek przy, przy takiej grupie. Co będzie dalej, zobaczymy. No czwórka minimum, no fajnie było, gdyby dalej, gdyby się włączyć w tą walkę o, o to, to mistrzostwo.
Myślę, że City jest niedogonione poza zasięgiem w tej chwili, ale Arsenal ma szansę na wicemistrzostwo znowu powtórzyć.
Sezon jest przejściowym. Według mnie Liverpool zajmie na trzecim miejscu, zaraz za Arsenalem i City, a przed Tottenhamem na czwartym.
Okay.
Myślę, że jest realna szansa nawet na top cztery, jeżeli nie ominą ich kontuzje.
Minimum pierwsza szóstka powinna się udać, nawet bez Harry'ego Kane'a.
Tak, ja powiem wam tylko, że bo yy, jako, że bo tak się złożyło, że na przykład Faro teraz trochę częściej jeździ na mecze niż ja, <laughs> więc jak gdzieś jedzie, gdzie ja bym i tak nie pojechał na ten mecz, bo by mi się samemu tam nie chciało jechać, typu Burnley czy właśnie Luton, no to e, zamawiam u niego koszulkę i e, pojechał do Burnley, jeszcze nie miałem czasu się z nim spotkać, odebrać tą koszulkę i jak leciał teraz do Londynu, to dzwoni do mnie i mówi, a może bym ci kupił koszulkę Luton? Ja mówię, no kupi, ale jak będzie w ogóle. Powiedział, że <laughs> dzisiaj do mnie zadzwonił właśnie tuż przed tym, jak tutaj jechałem i mówi, kurczę, chciałem ci kupić naprawdę, ale byłem na jednym końcu w sklepie, na drugim. W sklepie są jakieś trzy koszulki. Nie, w sklepie nie ma koszulek. Ja mówię, a jak nie ma koszulek? No bo nie wyrobili się z zamówieniami przed startem sezonu. W każdym razie swoje małżeństwo wystawił na wiele prób Wayne Rooney. I wszystkie przetrwało. Ciekawe dlaczego.
Można było tytuł dowieść? Można było.
Miłość istnieje jednak.
To tak.
<laughs> I przyszedł Modric, a, bieg, a i wbiegł taki dziennikarz z jakiegoś innego kraju, nie wiem czy nie z Afryki, i, i zaczął biegać po sali, że musi mieć jakiś wywiad, a nie ma, już jest północ, bo coś tam się nie mógł połączyć na płycie i, i ten. I Modric wszedł, a Rosół mówi do niego, you wanna Modric? A on, thank you my friend, thank you my friend, you are my friend. I tak zaczął skakać, a Rosół mówi, dobra, zrób, bo pójdzie zaraz, nie? I stanął z Modricem, no bo i ten, a Modric obserwując to też się śmiał, bo jemu w sumie to było obojętne, komu udziela wywiadów. Ale tak to ogólnie tam były pozytywne doświadczenia bardziej. Ale jest tam... No kiedyś miałem taką abstrakcyjną historię, bo jest ten... Jak się nazywa ten były napastnik reprezentacji Norwegii, który teraz jest reporterem telewizyjnym i tam o Haalandzie, on... Fjortoft? Jan Age Fjortoft chyba taki jest.
I to André Flo.
No Tore André Flo to właśnie nie. I była taka sytuacja, że przyjechał samochód U E F A po nas, no i gadamy z jakimś gościem i on wsiadł z nami do samochodu. Jechałem ja, Rosół, nasz kierownik produkcji i ten gość. I ten gość ze mną siedział z tyłu i puść zaczął... Zaczęliśmy coś gadać i on opowiada, coś mówi, Polska, byłem w Polsce. Byłem w Polsce na meczu Polska-Norwegia, coś tam opowiada i nagle z YouTube'a nam coś puścił. A Rosół pisze do mnie es em es-a z przodu do tyłu, mówi, ty, on chyba grał w tym meczu, nie? <laughs> Totalnie abstrakcyjna sytuacja. I mówi tu, a ja mówię, a możesz jeszcze pokazać jakiś jeden mecz? Tak go tam podpuszczam, a on, no tu jeszcze i pokazuje siebie, że tu strzeliłem gola, nie? Ale tam czekałem, aż się pojawi napis. A to był jakiś taki z YouTube'a film i nie było tego napisu. I całą noc w hotelu głowiliśmy się, kto
Spotkanie?
Bardzo fajne spotkanie, mega na luzie, mega ludzie, spoko atmosfera, bardzo luźno i, i odprężające, bardzo dobre spotkanie.
Spotkanie było super, w bardzo fajnej atmosferze, luźne, fajne tematy na piłkę, o piłce nożnej i innych tematach. Każdy miał prawo głosu, każdy mógł się wypowiedzieć na temat, na jaki chciał.
Spotkanie było super, uważam, że dwie, trzy godzinki optymalnie. Jest o czym gadać, o Premier League można gadać godzinami.